Dziś ciężko w to uwierzyć, ale jeden z najsłynniejszych Polaków, dosłownie noszony na rękach z sal koncertowych w świecie do hoteli, Ignacy Paderewski kupił dwór w Kąśnej Dolnej koło Ciężkowic, bo koleją z Paryża w jego czasach jechało się tylko 30 godzin. Dziś to niemożliwe, ale dwór odzyskał blask, o czym przekonali się uczestnicy wycieczki. Pani Gieniu, jak to się stało, że pani się tutaj znalazła?
No, należę po prostu do klubu seniora. Klub mój nazywa się Klub Serduszko i po prostu zostaliśmy zaproszeni i jesteśmy. Jesteśmy bardzo zadowolone, że tu możemy być.
A co tu się...
Możemy zwiedzać.
A co tu się wydarzyło?
Co się wydarzyło? No, zwiedziliśmy różne tam, byliśmy w muzeach, teraz wysłuchaliśmy muzyki. No jesteśmy, czekamy, co będzie więcej.
Wytłumaczmy widzom, jak to się stało, że takie piękne, uśmiechnięte twarze zjawiły się tu w Kąśnej.
Drodzy Małopolanie, to jest właśnie świetny przykład tego, jak ważna jest inicjatywa społeczna, a akurat w tej sytuacji budżet obywatelski. Byliśmy, głosowaliśmy i dzięki temu, że tych głosów mieliśmy bardzo dużo, nasz budżet obywatelski został pozytywnie zaopiniowany i możemy go realizować. Są to podróże z gminą Tarnów, podróże z powiatem tarnowskim. Dzisiaj akurat bardzo licznie, bo około 300 osób jest w Kąśnej Dolnej, ale nie tylko, ponieważ całe Pogórze Ciężkowickie była możliwość zwiedzić go. Aura nam nie towarzyszy, ale towarzyszą nam dobre klimaty, uśmiech na twarzy, a to jest najważniejsze.
Wcale nie trzeba latać samolotami czy gnać tysięcy kilometrów, by być w cudownych miejscach.
Ja myślę, że zdecydowanie najpierw powinniśmy poznać naszą najbliższą okolicę, okolicę rodzinną, gdzie wychowaliśmy się, natomiast później możemy poznawać tą dalszą, a dopiero później za granicę. Ale nasi seniorzy, poznając tą okolicę najbliższą, już mają plany również wyjazdy zagraniczne. Ale to jest ich pierwszy wyjazd tutaj, żeby poznać tą piękną Małopolskę, która jest wspaniała, cudowna.
Właśnie startuje kolejna edycja Budżetu Obywatelskiego Województwa Małopolskiego, czyli czas na dobre pomysły na to, co dla nas dobre.
To teraz było dla ducha, to teraz coś dla ciała. Zapraszamy Państwa na smaczny obiad. Będzie to na pewno obiad grillowany. Życzę smacznego.